Siema, tu mister Adamones. Dzisiaj nie ma ze mną ani Rynny, ani Gargo trzysta siedemdziesiąt jeden. Dzisiaj będzie pack opening. Możemy zaraz zaczynać. Dobra. To <laughs> o, najpierw otwieramy Ultimate Team, rzecz jasna. Dzisiaj będzie taki trochę mniejszy pack opening, ale z racji taki za trzydzieści tysięcy. Będziemy otwierali paczki za pięć tysięcy, ale z racji tego, że jest drużyna sezonu, porządna naprawdę, możemy zobaczyć nawet. Marchetti, naprawdę dobry, bardzo dobry, genialny wręcz. Na tę kartę, czek, liczę na tę kartę bardzo, chciałbym go mieć. Z tych słabszych to jest Team of the Season. Barzagli, Barzagli. Obrona główki naprawdę bardzo genialne. Tempo też znakomite. Thiago Silva, tempo jeszcze lepsze, obrona jeszcze lepsza, główki jeszcze lepsze. To jest i dribbling siedemdziesiąt dziewięć, środkowy obrońca, osiemdziesiąt sześć podania. Poniżej siedemdziesiąt dziewięć to on ma tylko strzały, ale strzały na środkowego obrońcy nie muszą być takie dobre. Fantastico. Dalej, Lahm. osiemdziesiąt siedem tempo, osiemdziesiąt dziewięć podania, osiemdziesiąt sześć dribbling, osiemdziesiąt dziewięć obrona, siedemdziesiąt dwa główki. Nieco gorszy od Thiago Silva, ale równie bardzo dobry. Franck Ribéry, dziewięćdziesiąt sześć tempo, dziewięćdziesiąt sześć dribbling, osiemdziesiąt dziewięć strzały i dziewięćdziesiąt jeden podania. To jego główne atuty. Andres Iniesta, siedemdziesiąt dziewięć tempo, dziewięćdziesiąt siedem dribbling, siedemdziesiąt pięć strzelanie, siedemdziesiąt jeden obrona, dziewięćdziesiąt siedem podania. To jego główne cechy, najważniejsze. Arturo Vidal, osiemdziesiąt sześć tempo, osiemdziesiąt cztery strzały, osiemdziesiąt dziewięć podania, osiemdziesiąt osiem dribbling, dziewięćdziesiąt obrona, siedemdziesiąt dziewięć główki. Nie schodzi poniżej siedemdziesiąt dziewięć. W niczym. Geniusz. Gareth Bale, tak samo. dziewięćdziesiąt sześć tempo, dziewięćdziesiąt trzy dribbling, dziewięćdziesiąt trzy strzały, osiemdziesiąt dziewięć podania, osiemdziesiąt jeden obrona, siedemdziesiąt dziewięć główki. Geniusz. Zlatan Ibrahimowicz, osiemdziesiąt trzy tempo, dziewięćdziesiąt trzy strzelanie, osiemdziesiąt sześć podania, osiemdziesiąt pięć główki, dziewięćdziesiąt dwa dribbling. Lionel Messi, dziewięćdziesiąt sześć tempo, dziewięćdziesiąt sześć strzelanie, dziewięćdziesiąt podania, dziewięćdziesiąt osiem dribbling, siedemdziesiąt pięć główki. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, dziewięćdziesiąt pięć tempo, dziewięćdziesiąt sześć strzelanie, osiemdziesiąt pięć podania, dziewięćdziesiąt pięć dribbling, pięćdziesiąt dwa obrona, dziewięćdziesiąt jeden główki. I ławka Courtois, osiemdziesiąt cztery parady, dziewięćdziesiąt refleks, osiemdziesiąt siedem ustawienie i aż dziewięćdziesiąt cztery łapanie. Fantastico. Ci bramkarze to są naprawdę bardzo dobrzy teraz. W tym Team of the Season. Geniusze wręcz. Leighton Baines, osiemdziesiąt pięć tempo, osiemdziesiąt trzy dribbling, osiemdziesiąt sześć obrona, osiemdziesiąt siedem podania, siedemdziesiąt pięć główki, siedemdziesiąt dziewięć strzały. <clears throat> Również bardzo uniwersalny, wszechstronny i naprawdę dobry sezon też miał. Juan Mata, osiemdziesiąt dziewięć tempo, dziewięćdziesiąt dwa dribbling, osiemdziesiąt siedem strzelanie, osiemdziesiąt osiem podania, siedemdziesiąt główki, pięćdziesiąt obrona. Valbuena, osiemdziesiąt dziewięć tempo, dziewięćdziesiąt dribbling, pięćdziesiąt obrona, pięćdziesiąt sześć główki, dziewięćdziesiąt jeden te-, podania, osiemdziesiąt jeden tempo. Jeden, myślę, z najsłabszych w tym Team of the Season, ale Dribbling, podania i tempo naprawdę dobre. Van Persie, osiemdziesiąt cztery tempo, dziewięćdziesiąt jeden dribbling, dziewięćdziesiąt sześć strzelanie, osiemdziesiąt osiem podania, siedemdziesiąt siedem główki. Ocencie sami. Cavani dziewięćdziesiąt jeden tempo, osiemdziesiąt sześć dribbling, dziewięćdziesiąt cztery strzały, siedemdziesiąt pięć podania, dziewięćdziesiąt główki i siedemdziesiąt obrona. Podobny do Van Persie'ego. Trochę tam niektóre się różnią. Kissing, osiemdziesiąt trzy tempo, dziewięćdziesiąt strzały, siedemdziesiąt siedem podania, siedemdziesiąt siedem dribbling, pięćdziesiąt osiem obrona, dziewięćdziesiąt dwa główki. Powinien być Lewandowski, lepszy jest przecież od niego, od Kissinga. No ale dobra, przechodzimy do samego pack openingu. Kupujemy paczuszki. Za pięć tysięcy, jak mówiłem na samym początku. No i dobra, w pierwszej paczce nie patrzę, nie patrzę kto. Jest ktoś dobry, czy nic ciekawego. Da Silva, Pinto, Poli, Graham, pięć trzy dwa, C L S L O. Zobaczymy potem, y, ile jest warte. Pewnie nie za dużo, ale warto sprawdzić. Stroje zawsze sobie zostawiam. pięć trzy dwa. Kondycha. Kondycha ważna. Zawsze się przydaje. Kontrakty mi się już powoli kończą, więc można brać. Mogę brać. A reszta na Quicksell. Po prostu. <laughs> Śmiech na sali. <laughs> Dobra, druga paczka. Lecimy. Soldado. Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. I co? Świecący jakiś. Marcelo Camacho. No nie za dobry. Zaccardo, Gomez, Herculejo. Um, nawet niezłe ma statystyki, chociaż nie wiem. A tutaj? Nie, nie. Nic ciekawego. Tylko te kontrakty można by wziąć do klubu. A reszta na Quicksell. Tak. No. Do trzech razy sztuka. A może poczekamy na jakąś dobrą konfigurację paczek. Podobno Hart i Marchisio dają najlepsze paczki. Marchisio i Dzsudzsák. Znowu jak jest Dzsudzsák, to podobno wypadają I F-y. Ale zobaczymy. Poczekamy na tego Marchisio z Hartem. No nie, nie. Marchisio i Harta. A dobra, Błaszczykowski i Marchisio. Zobaczymy. No, Bruno. Serio? Serio jej? Starkę. Morale wysokie. O, tysiąc coins. Chociaż tyle. Morale. No, cała drużyna niby nie. Kondycja.
W zasadzie strzelanie też mogę wziąć. Booster. Mhm. Próbuję wykorzystać te karty do maksimum. <laughs> Dobra. Kolejna paczuszka. No dobra, niech będzie ten hard. Jest, hard Marchisio. Dobra. Możemy sprawdzić. Woronin. No nic ciekawego. Ale dużo zawodników przynajmniej będzie co quicksellować. Stoker cztery jeden dwa jeden dwa. Niezłe tempo, ale się raczej nie sprzeda. Basta, Woronin. No Woronin wygląda nieźle na karcie nawet. Znaczy nieźle by wyglądał jak na srebrnego. Morale. O, cztery pięć jeden. A sto kart na wymianę, potem się przekonamy o nim. Taki plus, że tutaj więcej na kasy na Quicksell zajdzie. Przynajmniej tyle. Dobra, teraz ten piłkarz Wolfsburga na paczuszce, na okładce. Nie patrzę. No, co powiecie mi? Hmm? O, Kokorin. Kokorin. osiemdziesiąt dwa tempa. siedemdziesiąt jeden strzelanie. siedemdziesiąt cztery dribbling. Zobaczymy. Zobaczymy go potem. Gilberto Silva Jackson. No. Do klubu tam. No co? cztery pięć jeden znowu. Okej. Kontrakty. Kończyły mi się już złote. Albo nawet już skończyły. Mniejsza o to. Zobaczymy tego Kokorina. Może poczekam. No Benzema może być. Chyba jeszcze nie był na paczuszce. Dzisiaj. Do Chess. Hmm. Murphy. Park do Chess. Bramkarz. Okej, tutaj stadion Sport Direct Arena. Recife. Lokomotiv. Hmm. No, z tego to, co widzę, to nic ciekawego znowu. No i E A się nie stara. Lecą na Quicksell. Dobra. Prawdopodobnie przedostatnia paczuszka. Dzucak. No, ciekawe, czy będzie F. No. Nie patrzę, nie patrzę. Po powiedzcie mi, powiecie.
No. O, dwóch srebrnych. Danch. Ailsan. Hmm. Środkowy obrońca, nawet niezła formacja. Tempo. Zobaczymy go, szczerze mówiąc. Muszę zobaczyć, bo w ogóle nie, nie orientuję się. Do jednego razu. A, już pełne. To pójdą na sto kart na wymianę reszta. trzy, pięć, dwa. Okej. Mhm. Szybka sprzedaż. <clears throat> No i Błaszczykowski. No. Przynieś nam szczęście, przynieś. Nie patrzę. Powiecie. Znowu. Powiedzcie Team of the Season, proszę. Nie. Gentner, Michael Sell, Felipe. Nic ciekawego. Stadio Nacional. Serio? Serio? trzy, cztery, trzy. Nie ma nic wielkiego. Szału nie ma. Średni pack opening, jeszcze zobaczymy tych zawodników. A mamy jeszcze tysiąc, to otworzymy sobie <laughs> brązową dużą. Akurat Team of the Week. Jest dużo takich tych brązowych, srebrnych samo. A, co my tu mamy? Wszystkie cechy plus trzy. Hmm. No nieźle. Żartowałem. Słabo. Ale brązowe to nawet nie ma sobie co obiecać. Jeszcze tak. Akurat. Nie ma co sobie ten. Tak o po prostu otworzę. Nawet nie wierzę w cud, ale... Zawodnicy wybitni. pięćdziesiąt pięć ogółem najlepszy. Kondycja zawsze się przydaje. Zawsze. A stroje kolekcjonuję. No i dobra, teraz możemy przejść szukać tych zawodników. Dobra. Te formacje wystawimy od, od stu pięćdziesięciu. Zobaczymy, czy się sprzedadzą. Mhm. Mhm. Dobra.
To też od stu pięćdziesięciu. Dobra. S N Dynamo Moskwa. Nie. Ki? Nie, to jest Moskwa. No, Dynamo Moskwa, Rosja. S N Rosja, Dynamo Moskwa. Dobra. Russian League. Szukamy. Jest. Teraz Spartak Moskwa. Nie ma? A, to może Dynamo Moskwa, no tak. <laughs> Sorry. Kokorin. To była formacja cztery trzy jeden dwa czy cztery dwa trzy jeden? To też jest ważne. cztery dwa trzy jeden. cztery dwa trzy jeden, okej. Z tego co widzę, to naprawdę rozchwytywany. Czyli może ten pack opening nie jest taki stracony. Zobaczymy, wystawimy go od piętnastu tysięcy. A kup teraz damy trzydzieści. A kup teraz damy trzydzieści. Albo czterdzieści. Na godzinę. Jeszcze ten Iceland. S O F C Sion Brazylia. Gdzie tutaj jest? No, to nie ta liga. Nie F C Sion. Serio. Czyli nic wielkiego. Wystawimy od stu pięćdziesięciu, może się chociaż sprzeda. Może się sprzeda, a może nie. A jeszcze tutaj mam bakalorza kupiłem. Za tysiąc dziewięćset próbuję teraz go sprzedać z jakimkolwiek zyskiem. W cztery jeden dwa jeden dwa, co? I Mario Götze za dziesięć tysięcy go kupiłem. Próbuję go sprzedać drożej, też cztery jeden dwa jeden dwa. No i dobra.
Szczęśliwa godzina była. By jest, znaczy jest szczęśliwa godzina. Duże paczki są, ale nawet nie ma co. Ja bym kupił tę tę złotą paczkę, dużą, największą, ale za sto tysięcy. Nie mam tyle. No dobra. Myślę, że to by było wszystko. Tak, myślę, że to wszystko będzie. Na razie na tyle. To był pack opening. Pack opening nie udał się tak słabo. Był nawet niezły. Zresztą niezły. Zależy od tego Kokorina, czy się sprzeda. Jeżeli się sprzeda, to był dobry. Jeżeli się nie sprzeda, to był słaby. Chociaż y, rewelacji nie było. Ale dobra. Ode mnie byłoby na tyle. Taki specia-, special na drużynę sezonu, Team of the Season. To po prostu cześć, pa!